Alert, alert! Odłóżcie to, co jecie, i przygotujcie się na historię, po której wasze własne policzki schowają się ze wstydu. Myśleliście, że widzieliście już wszystko w świecie operacji plastycznych? Potrzymajcie nam piwo. Oto Anastasiia Pokreshchuk, ukraińska modelka z jednym skromnym celem. Mieć największe policzki na świecie. I wiecie co? <laughs> Chyba jej się udało. Patrząc na te zdjęcia, można odnieść wrażenie, że jej twarz zaraz wystartuje na orbitę. Zaczęło się niewinnie. Kiedyś, jak sama mówi, była szarą myszką, a potem odkryła kwas hialuronowy i to w ilościach hurtowych. Ale teraz najlepsze. Myślicie, że latała do kliniki w Beverly Hills? Gdzie tam? Anastasia sporą część tych zastrzyków robi sobie sama. W domu. Tak, dobrze słyszycie. Lekcje bierze od pani doktor przez internet i potem sama wbija sobie igłę w twarz. To się nazywa medycyna estetyczna w trybie "zrób to sam". Czego nie robi się dla oszczędności i urody, prawda? Na swoje policzki, w które, jak twierdzi, jest zakochana, wydała już tysiące dolarów. Do tego dochodzą usta, żuchwa, czoło, cały pakiet. I chociaż lekarze łapią się za głowy, a w internecie hejterzy nie śpią, ona dumnie prezentuje swoje dzieło. Mówi, że w końcu czuje się pewna siebie. My w Alert Celebrytycznym nie oceniamy. No, może troszeczkę. Zastanawiamy się tylko, gdzie jest granica między poprawianiem urody a artystyczną instalacją na własnej twarzy? To historia o kompleksach, o odwadze, a może o tym, że w dzisiejszych czasach, żeby zaistnieć, trzeba mieć twarz, której nie da się zapomnieć. Dosłownie. Co myślicie? To nowa definicja piękna, czy wołanie o pomoc? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, bo świat influencerów nigdy nie przestaje nas zadziwiać.